Ursus 1634, jeden z najmocniejszych ciągników z serii ciężkiej. Ursus 1634 to solidny i potężny ciągnik, który był odpowiedzią na potrzeby dużych gospodarstw oraz prac wymagających dużej siły uciągu. Produkowany w Polsce, stanowił ważny element rozwoju rodzimego rolnictwa w latach 90. Pod maską tego kolosa znajdował się sześciocylindrowy silnik wysokoprężny o oznaczeniu Z8602.12 o pojemności 6824 cm3. Jednostka ta generowała moc na poziomie 155 koni mechanicznych, co pozwalało mu bez trudu radzić sobie z ciężkimi maszynami i trudnym terenem. Ursus 1634 był wyposażony w mechaniczną skrzynię biegów o 16 przełożeniach do przodu i 8 do tyłu, co zapewniało odpowiedni dobór prędkości do różnych zadań polowych. Posiadał napęd na 4 koła, 4x4, co znacznie poprawiało jego właściwości trakcyjne. Tylny podnośnik hydrauliczny miał udźwig wynoszący 5500 kg, co czyniło go bardzo uniwersalnym ciągnikiem do pracy z różnorodnym osprzętem. Ursus 1634 był chwalony za swoją prostotę, siłę oraz trwałość. Do dziś cieszy się uznaniem wśród rolników, którzy cenią go za solidną konstrukcję i niezawodność w ciężkich warunkach pracy.